Chwała Bogu.
Sława Bogu!
Bracia i siostry, kochani zgromadzeni, my po coś przyszliśmy na to miejsce. Ja jestem pewny, że coś, coś w naszym życiu spowodowało to, że my zgromadziliśmy się na tym miejscu. I to nie jest jakiś przypadek. I chciałbym, żebyśmy zastanowili się, bym chciał usłużyć z kilku miejsc Bożego Słowa i na podstawie tych miejsc chciałbym, żebyśmy zbadali swoje serca, żebyśmy spoglądnęli w siebie, w siebie, żebyśmy spojrzeli, żebyśmy zobaczyli tak naprawdę, w jakim jesteśmy miejscu, jakimi jesteśmy ludźmi i może też i jak nasz Pan nas widzi. Dlatego, że my zgromadzamy się nie po to tylko, że jest niedziela i jest taki zwyczaj i dlatego jesteśmy zgromadzeni, bo tak wypada, bo, bo może taka jest tradycja, może wszyscy w niedzielę gdzieś idą, to i ja pójdę. Jeżeli taki jest nasz powód, to ja chcę powiedzieć, że to jest słaby powód. Ale ja chciałbym, żebyśmy my zastanowili się, po co my przychodzimy, żebyśmy my zastanowili się, jakie jest nasze serce. Chcę też jeszcze, będę chciał też wrócić do słów tej pieśni, którą śpiewaliśmy, ale najpierw chciałbym przytoczyć słowa, które już kilkukrotnie brat Kazimierz powtarzał tutaj na tym miejscu, na naszych zgromadzeniach. To jest z Księgi Przypowieści z trzydziestego rozdziału, gdzie tam <clears throat> są na te, takie słowa napisane, w starym przekładzie jest napisane, że dwóch rzeczy żądam od ciebie. Inne przekłady mówi, mówią, proszę cię o dwie rzeczy. I takie było pragnienie tego człowieka. On miał takie pragnienie i prosił Boga, zwracał się do Boga z prośbą o dwie rzeczy i mówi, nie odmawiaj mi, dopóki nie umrę, zanim umrę, ty mi ich nie odmawiaj. I wymienia tam marność i słowo kłamliwe oddal ode mnie, ale też co ważne mówi, nie dawaj mi ubóstwa ani bogactwa, dlatego że gdy będę nasycony, gdy będę miał wszystkiego dostatek, żebym się ciebie nie zaparł, ale też gdy będę miał braki, gdy będę miał niedostatek, żebym przypadkiem nie kradł i nie brał nadaremno imienia Pana Boga mojego. Bracia i siostry, i to jest takie, to są takie trudne pytania, kiedy my mamy właśnie tyle, tyle, Ile naprawdę my potrzebujemy. Ile to jest w moim życiu i w naszym życiu. Wiecie, i kiedy ja w moim życiu zastanawiałem się nad, nad tym, ile to jest, czy mało to jest tyle, co miał Abraham, czy to jest już dużo tyle, co miał Abraham? Czy mało to jest tyle, co otrzymał syn marnotrawny, czy to jest dużo, ile on otrzymał? Czy dużo to jest tyle, ile mu na koniec zostało i przyszedł do domu i wrócił do domu swojego ojca? Czy to było mało, czy to było dużo? I chciałbym, żebyśmy zastanowili się i zbadali, ale ja powiem dosłownie. Nie chodzi mi o to, żebyśmy teraz zrobili kalkulację, ile mamy, co posiadamy, ale żebyśmy zrobili kalkulację, jak mamy postępować i jak mamy żyć w tym, co nam Bóg daje. Bo to jest jakby najważniejsze. Wiecie, kiedy czytamy Boże Słowo, może zaczniemy od Księgi Rodzaju, czterdziesty drugi rozdział, pierwsze dwa wersety będziemy czytać. I czytamy tak. Pierwsza Księga Mojżeszowa, czy Księga Rodzaju, czterdziesty drugi rozdział i czytamy takie słowa. Gdy Jakub dowiedział się, że w Egipcie jest zboże, powiedział do swoich synów: czemu się patrzycie jeden na drugiego? I mówił im: oto słyszałem, że w Egipcie jest zboże, jedźcie tam i kupcie je nam stamtąd, abyśmy żyli, a nie pomarli. Zobaczmy, przyszedł taki czas i z Bożego Słowa wynika, że Jakub nie był biednym człowiekiem. On posiadał, mało tego, on miał na to finanse, fundusze i możliwości, żeby pojechać do Egiptu i żeby nakupić tam zboża, nakupić tam chleba, żeby żyć. Bracia i siostry, ja chciałbym dziś nie mówić o chlebie tym cielesnym, ale ja chciałbym, żebyśmy my spojrzeli na siebie i spojrzeli na siebie i zobaczyli, czy we mnie i w nas jest pragnienie nabywania chleba duchowego. Czy w nas jest to pragnienie? I dalej będziemy czytać jeszcze kolejne miejsca Słowa Bożego. Wiecie, Jakub, kiedy zobaczył, że on cierpi głód, on nie stał w pewnym, w jednym miejscu i powiedział: Boże, Ty jesteś moim Bogiem, Ty prowadziłeś mojego dziadka Abrahama, Ty prowadziłeś mojego ojca Izaaka, Ty dałeś takie wspaniałe obietnice. Ja teraz będę sobie siedział na tym miejscu, bo ja mam pewne Twoje obietnice I Ty spełnij swoje obietnice i nakarm mnie. On nie miał takiej postawy, ale on, on usłyszał, jest zboże w Egipcie. Można kupić zboże w Egipcie. Po co ja będę cierpiał głód? Ja wezmę i poślę swoich synów, ja pojadę do Egiptu i nakupię zboża, żebym żył. Bracia i siostry, jak to jest ważne, my słyszymy i wiemy, gdzie jest zwiastowane żywe, święte Boże Słowo. Ale w nas musi być pewna determinacja i pewne pragnienie. Ja chcę iść do Pana Jezusa. Ja chcę iść tam, gdzie On przebywa. Jak dziś było wspomniane o tej niewieście, która cierpiała krwotok, która wydała wiele pieniędzy. Brat Paweł to wspomniał tak może króciutko, ale była taka niewiasta, ona wiedziała, gdzie się udać. Ona wiedziała, gdzie znaleźć pomoc i ona poszła po tą pomoc. Dlatego, że w jej sercu była potrzeba. W sercu Jakuba była potrzeba i było pragnienie. Ja nie chcę umierać z głodu, ja chcę żyć. Ja chcę, aby moja rodzina żyła. Ja idę w to miejsce, gdzie jest chleb. Bracia i siostry, jak ważną rzeczą jest, niezależnie ile Jakub w tym czasie posiadał i miał, niezależnie to, co może on myślał i z jakiego on rodu pochodził. On wiedział, jest zboże, jest chleb. Pan Jezus powiedział, ja jestem chlebem życia. Bracia i siostry, my wiemy, co jest chlebem w naszym życiu i jak dobrze, żebyśmy my pragnęli tego chleba. Niezależnie od tego, ile posiadamy, co mamy i na ile możemy zaufać sobie, niech we mnie i w tobie jest to pragnienie. Nie, że tradycja i ja idę może w niedzielę do zgromadzenia, ale we mnie jest to pragnienie. Jest niedzielny dzień. W niedzielnym dniu, kiedy schodzą się bracia i siostry, jak było wspomniane, kiedy schodzą się słudzy i służebnice Boże, tam Pan podaje swój chleb i ja idę w to miejsce, to jest pragnieniem serca mojego i ja tam zdążam, bo ja chcę karmić, tak jak Jakub powiedział, idźcie, kupcie te zboże, abyśmy żyli i nie pomarli. Jak ważne chcemy żyć, jak ważne zatroszczyć się o siebie, jak ważne zatroszczyć się o swoje domy, żebyśmy żyli i nie pomarli, żeby to życie, Boże życie, ono było we mnie i w tobie, bracia i siostry, i jak ważne pójść tam, gdzie jest chleb. My czytamy dalej o pewnej niewieście, może też przeczytam króciutko z Księgi Ruty. Księga Ruty, pierwszy rozdział. Może dwa wersety przeczytamy. Pierwszy rozdział, Księga Ruty, szósty i siódmy werset. Wtedy powstała, to jest mowa o Rucie, wtedy powstała wraz ze swoimi synowymi, aby wrócić z ziemi Moabu, gdyż usłyszała w ziemi Moabu, że Pan nawiedził swój lud i dał mu chleb.
Wyszła więc z miejsca, w którym była, a wraz z nią jej dwie synowe i udały się w drogę powrotną do ziemi Judy. My wiemy, był taki czas za życia tej niewiasty, że w tej ziemi, w której ona żyła, był głód. Ale przyszła pewna przemiana, jest napisane, że Bóg okazał łaskę, że Pan nawiedził swój lud i był to taki czas, że w Izraelu już był chleb. Że był chleb i kiedy ona o tym usłyszała, że Pan dał chleb tam w tej ziemi, w której ona była, ona wyszła z tego miejsca, do którego razem z mężem i swoimi synami wybyła. Ona mówi, ja wracam do tego miejsca, ja wracam do tego miasta, ja wracam do Izraela, bo tam jest chleb. Tam jest chleb i tam będzie chleb i ja będę mogła żyć. Bracia i siostry, wspomniałem też jeszcze tą historię o synu marnotrawnym i ja chciałbym też przeczytać, choć my ją bardzo dobrze znamy. Ja chciałbym przeczytać może jeden werset, to jest Ewangelia Łukasza, piętnasty rozdział i siedemnasty werset będziemy czytać. O synu, o tym synu, my nazywamy go marnotrawnym, jest napisane. Wtedy opamiętał się i powiedział: ilu to najemników mego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja z głodu ginę. Wiecie, ten człowiek, on dokonał pewnych wyborów, on podjął pewne decyzje, on to, co miał, on zgubił, on stracił, on roztrwonił. I w jego życiu przyszedł taki czas, że on musiał zacząć cierpieć głód, żeby pomyśleć o tym, że jest dom Ojca i w domu mojego Ojca jest dosyć chleba. I chciałbym, żebyśmy na to teraz zwrócili uwagę. Jeszcze jedno miejsce będę za chwilę czytał, ale chciałbym, żebyśmy zobaczyli, że potrzeba chleba, ona jest takim najwyższym wyznacznikiem naszego też stanu i posiadania i, i tego, co mamy, ale wtedy, kiedy pojawia się ta potrzeba, kiedy my zrozumiemy, potrzebujemy chleba, inaczej powiem, potrzebujemy Pana Jezusa, to znaczy, że dopiero wtedy jesteśmy w tym miejscu. Ten temat, który powiedziałem, kiedy jest to miejsce, w którym my mamy tyle, ile nam potrzeba do życia. Jest właśnie wtedy, kiedy my zrozumiemy, potrzebujemy chleba. Na pierwszym miejscu potrzebujemy Pana Jezusa. Syn marnotrawny, Kiedy miał dostatek, on tego nie rozumiał. Ale kiedy zaczął z głodu ginąć i zrozumiał, że potrzebuje chleb, żeby żyć, to, był dla, to było dla niego to miejsce jego posiadania tego, co on mógł mieć. Jakub mógł mieć wiele więcej, bo już dużo wcześniej on miał to staranie, żeby żył on i jego rodzina. I my w naszym duchowym życiu, chrześcijańskim życiu, my musimy dojść do takiego momentu, albo inaczej powiem, Bóg często doprowadza nas do takiego momentu i do takiego stanu, w którym my zaczniemy rozumieć, że my potrzebujemy Pana Jezusa, że my potrzebujemy Jego Słowa, że my potrzebujemy Jego obecności, że my potrzebujemy Jego nauki, że my potrzebujemy tego, my bez tego nie potrafimy żyć. I kiedy w nas rodzi się to pragnienie, to jest najważniejszy moment w naszym życiu. Kiedy w nas właśnie jest to, <clears throat> to dążenie i to pragnienie. Ja potrzebuję Pana Jezusa, ja potrzebuję tego chleba. Ale widzimy w czternastym rozdziale Ewangelii Łukasza, dwunasty i trzynasty werset najpierw przeczytamy. Pan Jezus podaje taką naukę i mówi: powiedział też do tego, który go zaprosił: gdy wydajesz obiad albo kolację, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani bogatych sąsiadów, żeby cię czasem i oni w zamian nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz gdy wydajesz ucztę, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i ślepych. Może jeszcze od szesnastego wersetu przeczytamy. Wtedy mu powiedział: pewien człowiek wydał wielką ucztę i zaprosił wielu. A gdy nadszedł czas uczty, posłał swego sługę, żeby powiedział zaproszonym: chodźcie, bo już wszystko gotowe. A oni zaczęli się wszyscy jednomyślnie wymawiać. Pierwszy mu powiedział: kupiłem pole i muszę iść je obejrzeć. Proszę cię, uważaj mnie za wytłumaczonego. Drugi zaś powiedział: kupiłem pięć par wołów i idę je wypróbować. Proszę cię, uważaj mnie za wytłumaczonego. A jeszcze inny powiedział: pojąłem żonę i dlatego nie mogę przyjść. A gdy sługa wrócił, oznajmił to swemu panu. Wtedy gospodarz rozgniewał się i powiedział do swego sługi: wyjdź szybko na ulicę i zaułki miasta i wprowadź tu ubogich, ułomnych, chromych i ślepych. I powiedział sługa: Panie, stało się, jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. Wtedy Pan powiedział do sługi: wyjdź na drogi i między opłotki i przymuszaj do wejścia, aby mój dom się zapełnił. Mówię wam bowiem, że żaden z tych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty. Bracia i siostry, Pan Jezus daje taką przypowieść I mówi o pewnych ludziach. Ja nie wiem, czy to byli bogaci ludzie, czy biedni, jak my na nich spojrzymy, ale Biblia mówi, że pewien człowiek kupił pole i to było za dużo, co on już miał. To było już za dużo, bo choć on miał zaproszenie, to on nie był zainteresowany tym zaproszeniem. Mówi, ja mam pole, ja muszę iść i je zobaczyć. Ja muszę iść zobaczyć to pole. Inny kupił woły i mówi, ja nie mam czasu przyjść, bo ja muszę je wypróbować. Kolejny też powiem, nie wiem, czy był bogaty, czy biedny, ale pisze, że pojął żonę i mówi, Panie, ja nie mam czasu, żeby przyjść. Bracia i siostry, Słowo Boże, ono pokazuje nie do końca na stan posiadania, co my posiadamy, czy mamy żony, czy nie mamy żon, czy mamy może jakieś pole, działkę, czy co innego, ale pokazuje, jakie jest nasze serce. Ja chcę powiedzieć, że jeżeli ktoś z nas ciągle nie ma czasu przychodzić na zgromadzenia, to ja nie pytam, ile ma, ale mogę powiedzieć, że zapewne ma za dużo. Na pewno ma za dużo. Ja nie wiem, ile ktoś z nas ma i cieszę się, że nawet wielu osób dzisiaj może i tu nie znam, albo bardzo słabo znam. Ale chcę, żebyśmy rozsądzili swoje serca i chcę powiedzieć, jeżeli w twoim i moim sercu nie ma pragnienia chleba, nie ma pragnienia Jezusa, to znaczy, że masz za dużo. To znaczy, że może masz za dużo zdrowia, za dużo pieniędzy, może czegokolwiek, ale znaczy, że masz za dużo. A jeżeli w tobie jest pragnienie Jezusa, jeżeli w tobie jest pragnienie słuchania Jego słowa, przebywania u Jego stóp, to mogę powiedzieć, że na pewno nie masz za dużo, że jeszcze Pan Jezus może dać ci więcej i więcej ciebie pobłogosławić, bo to chodzi o to pragnienie, pragnienie Jezusa. Ale jest przykre to, co mówi Biblia, że jednak to posiadanie, które my często w życiu naszym mamy i to, że to, co my mamy, traktujemy jako priorytet. Ja nie mówię, żeby zaniedbywać domy, zaniedbywać żony, mężów, dzieci, nie daj Boże, bo po to Pan nam dał domy, po to Pan dał nam rodziny, po to dał Pan nam żony, a żonom dał mężów, dał dzieci, abyśmy zgodnie z Bożym Słowem postępowali, żebyśmy o nie dbali, troszczyli się. To jest Boże przykazanie. Ale Biblia daje nam pewien porządek i pewne wskazówki nam daje, na czym mamy poprzestawać i jak mamy żyć. Bracia i siostry, jak dobrze jest, kiedy w naszych sercach jest pragnienie Boga, kiedy w naszych sercach jest pragnienie służenia Bogu. Bracia i siostry, to jest najpiękniejszy stan. Nie czekajmy na ten dzień, w którym będziemy jak syn marnotrawny, że może będziemy z głodu umierać i wtedy będziemy szukać Boga. Bądźmy może jak Abraham, który był bogatym człowiekiem, Ale jak ważny był Bóg dla niego, jak ważne było to, co Bóg od niego chciał, jak ważne było to, o czym Bóg daje świadectwo i mówi: ja wiem, Abraham powie swoim synom, on im to wszystko przekaże. Takie serce było Abrahama. Jak dobrze, żeby moje i twoje serce takie było, bracia i siostry. Ale tak jak wspomniałem, smutne jest to, że ci, którzy coś posiadali, to często było dla nich problemem. Problemem było pole, problemem były woły, problemem w cudzysłowie to nazwę była nawet, że było to nawet, że pojął żonę. Choć Biblia mówi, że to jest rzecz dobra i to jest wola Boża. Ale chciałbym, żebyśmy jeszcze głębiej spojrzeli w to słowo. Pan Jezus mówi, gdy wydajesz ucztę, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i ślepych. Wiecie, jest jeszcze jeden stan człowieka, w którym człowiek posiada coś, ale nie materialnie, tylko mniema, że posiada duchowo coś. I znamy takie zdarzenie, może ja je przeczytam z Bożego Słowa. Kiedy Pan Jezus uzdrowił człowieka ślepego od urodzenia, mówi takie słowa Pan Jezus. To jest Ewangelia Jana, dziewiąty rozdział i trzydziesty dziewiąty werset. Jezus mu powiedział: przyszedłem na ten świat na sąd, aby ci, którzy nie widzą, widzieli, a ci, którzy widzą, stali się ślepi. I usłyszeli to niektórzy z faryzeuszy, którzy z nim byli, i zapytali go, czy i my jesteśmy ślepi? Jezus im odpowiedział: gdybyście byli ślepi, nie mielibyście grzechu, lecz teraz mówicie, widzimy, dlatego wasz grzech zostaje. Jest jedna jeszcze ułuda bogactwa, którą my możemy mieć i z zaproszenia możemy nie skorzystać. To jest to, kiedy my w swoim sercu będziemy mieć mniemanie, że my tak dobrze znamy, że my tak dobrze wiemy, że my już jesteśmy najlepsi. Tak jak byli faryzeusze, oni byli ludźmi, którzy znali Boże prawo, którzy bo- znali Boży zakon. To byli ludzie, którzy myśleli o sobie, że wszystko widzą. I Pan Jezus mówi: ja nie wołam tych, którzy wszystko widzą i wszystko wiedzą. Ja wołam ślepych, ja wołam ubogich, ja wołam ułomnych, ja wołam tych i zapraszam tych, którzy są ubodzy w duchu. Tych woła Pan Jezus. Pan Jezus dziś woła tych, którzy Go pragną, którzy Go potrzebują. Pan Jezus dziś nawołuje tych, którzy sami nie mają siły, którzy sobie nie radzą, bo On chce być ich pomocą.
On chce, żeby oni zaufali Jemu. Pan Jezus dziś woła do mnie i do ciebie, bracie i siostro. On ciebie i mnie dziś woła. On ciebie i dziś, i ciebie i mnie dzisiaj zaprasza. Ale pytanie, czy ty i ja dziś pragniesz tego chleba? Czy ty i, ty i ja dziś masz to pragnienie? I, i ty i ja, czy dziś przyszedłeś i przyszłaś na to miejsce? Panie, ja wiem, niedzielny dzień będzie zgromadzenie i Ty posyłaj swój chleb. I ja idę, żeby karmić się Twoim chlebem, żebym żył ja i żeby żył mój dom. Niech w nas będzie takie pragnienie. Bracia i siostry, kochani, skłonimy swoje kolana, przyjdziemy przed Boże oblicze i będziemy Go prosić, żeby nadal nas karmił swoim chlebem i żeby też dał nam swojej żywej wody, aby nas poił swoją wodą, aby nasze serca ożyły, abyśmy zakwitnęli dla Niego, żebyśmy zazielenieli dla Niego i wydali obfity owoc dla Jego chwały. Niech Jemu płynie uwielbienie teraz i na wieki. Amen.